Sam Trump oczywiście uważa inaczej.
Конечно, считает иначе.
Wall Street Journal pisze, że prezydent U S A postawił Unii Europejskiej niemożliwe do spełnienia żądania, które mogłyby zniszczyć Europę.
Издание Wall Street Journal пишет, что президент США выдвинул Евросоюзу невыполнимые требования, которые могут уничтожить Европу. Выдвинул их, чтобы самому избежать необходимости давления на Россию и введения новых антироссийских санкций.
Wysunął je, aby uniknąć wywierania presji na Rosję i nakładania nowych sankcji antyrosyjskich. Kilku europejskich urzędników podzieliło się tą opinią z gazetą.
Таким мнением с газетой поделились несколько европейских чиновников.
To nowa, stara strategia.
То есть новая старая методичка Трамп кремлевский агент.
Trump agentem Kremla. Europejscy przywódcy zmagają się obecnie ze znalezieniem odpowiedzi dla amerykańskiego prezydenta.
Европейские лидеры прямо сейчас изо всех сил пытаются найти, что ответить президенту Америки. Они и правда не могут полностью прекратить закупку российской нефти и газа.
Naprawdę nie mogą całkowicie zaprzestać kupowania rosyjskiej ropy i gazu.
Пока европейские чиновники спорят, страдают, Индия наращивает закупку российской нефти до рекордных двух и двух миллиона баррелей в сутки.
Podczas gdy europejscy urzędnicy kłócą się i cierpią, Indie zwiększają zakupy rosyjskiej ropy do rekordowych dwóch i dwudziestu milionów baryłek dziennie.
Смотрите наш репортаж.
Zobacz nasz raport. Trump zagroził nałożeniem własnych, bardzo surowych sankcji, w tym ekstremalnie wysokich ceł na kraje kupujące rosyjską ropę, jeśli zawieszenie broni nie zostanie osiągnięte w ciągu dziesięciu dni.
Трамп угрожал введением своих очень жестких санкций, в том числе крайне высоких пошлин для стран, покупающих российскую нефть, если прекращение огня не удастся добиться за десять дней. Но это было несколько месяцев назад.
Ale to było kilka miesięcy temu.
Сейчас Трамп добавил новые условия для введения этих санкций.
Teraz Trump dodał nowe warunki nałożenia tych sankcji.
Он хочет, чтобы страны НАТО перестали покупать нефть у